Dzień dobry. Właśnie wyciągnęliśmy z krzaków jedno z naszych wykopalisk. Samochód naszego kolegi Karola, który jest zajawkowiczem i lubi <laughs> Alfę. Alfa jego nie lubi i go oblała wodą. Dobra, płucz i bez tego. Żeby wjechać na warsztat, trzeba ją najpierw spłukać. Ale pokrótce. Alfa Romeo Brera. Wersja 3.2 Q4. Samochód deczko zapuszczony. Cel: doprowadzenie do ładu. Wjeżdżamy na warsztat, podnosimy, patrzymy co i jak, robimy jakiś przegląd, rozeznanie, co z nią trzeba zrobić. Na razie to trzeba ją umyć. Tak się prezentuje w środku. No i dupa, i się nie zamknęła szyba. No ale się zaraz zamknie. Płuczemy. Chodzi, co najważniejsze, to już jest połowa sukcesu, że chodzi. Dam radę jedną ręką otworzyć i nagrywać. O, to zaraz jeszcze otworzymy. Do zrobienia naprawy mechaniczne, naprawy blacharskie, odszczurzenie, doprowadzenie do ładu, zrobienie z tego samochodu jak należy. Co z tego wyjdzie, będziemy starali się pokazywać w trakcie. Prezentuje się tak. Otwieramy maskę. Jest silnik. Mówiłem, że 3.2. Weź, Dawid, odkręć. I lejemy płukanki. Jako że silnik jest duży, będzie dużo oleju. Co potrzeba? Dużo płukania. Lejemy najlepszą płukankę. PMO Engine Flush. Jedna poszła. Akumulator na sztukę, aby odpaliło. Tutaj co tu było wlane wcześniej? Jakiś Shell Helix. Ale jaki? HX5W40. Druga płukanka. Spróbuj odpalić, zobaczymy, czy zagada. Czy będzie trzeba jej dołożyć prądu. Odpaliła. Teraz kuracja płukająca. Jakieś 20 minut. Podnosimy na podnośniku, oglądamy i sprawdzamy, co dalej.
Tu jest takie ciekawe miejsce. Też się zajmiemy.
Chyba się sprężyna.
Sprężyna? Wydech. Wszystko przed nami, co z tego będzie, to tak będziemy starali się tutaj pokazywać po troszku. Także śledźcie nas, jeśli jesteście zainteresowani cokolwiek takim dyliżansem. Tu też trochę się napsuciło, o tak. W zasadzie to był najlepszy zakup, bo najtańszy w internecie. Także Karol kupił sobie Brerę, która była najtańsza. Z najtańszej chce zrobić dobrą. No tak powoli będziemy ją robili dobrą. Miejmy nadzieję, że nam się uda. No to na razie tyle. Wjeżdżamy na stanowisko pracy i tak dla niedowiarków. Taki ten awaryjny, beznadziejny i słaby Holden. Kierownica. To sobie pomyślcie, ile mają wasze samochody, które mają te kierownice tak powycinane. Jak ta ma prawie 290 i ma całkiem przyzwoitą. Nawet szklany dach. I Clariona. <laughs> Dobra, wjeżdżamy. Brera na podnośniku, teraz będziemy się męczyli, żeby ją podstawić. No jest jakaś tam mega niska, ale trzeba zrobić miejsce, ją tutaj już podnosi, dopiero co Lancia stąd wyjechała. W miarę równo będzie.